Nie, tej Mariannie to się kompletnie odkleiło. Dziewczyno, gówno byś za pieniądze zjadła. Myślę, że Denis ma sporo racji.
W poprzednim odcinku wspominaliśmy o wyjściu na wolność Gochy Magical, która jedną z pierwszych rzeczy, które zrobiła po 45-dniowej odsiadce, było wyzwanie do walki swojej niedoszłej rywalki z gali Clout 4, a więc Marianny Schreiber, którą pani Gosia jednocześnie obarczyła za to, że trafiła za kratki, tak samo jak jej męża. Nie trzeba było długo czekać, aby swoje oświadczenie w tej sprawie opublikowała wywołana do tablicy Freakfighterka, która nagrała krótkie wideo prosto spod urzędniczej, czyli owianej złą sławą
Nie, tej Mariannie to się kompletnie odkleiło. Ja mam wrażenie, że jedyne, co ona może w tym momencie zaproponować, to wrzucanie swoich pseudoatrakcyjnych zdjęć, gdzie jest powyginana, próbuje eksponować i tak dalej. Mi od początku śmierdziała postać tej dziewczyny. Śmieję się w twarz ludziom, którzy uważali, że jej mąż zdecydował się ją zostawić i zrobił jej wielką krzywdę, jest złym człowiekiem. Uważam, że miał prawo do podjęcia własnej decyzji.
ulicy, na której odbywały się patostreamy rodziny Zwierzyński. Marianna przyznała, że jest zażenowana zachowaniem Gochy i stanowczo zdementowała jej oskarżenia, twierdząc, że jest sama sobie winna i została skazana przez niezależny sąd, a zarzuty, które padły w jej kierunku, określiła jako pomówienia, które są karalne i wobec których nie zamierza przejść obojętnie.
Zostałaś skazana za swoje grzechy przez niezależny sąd, a mnie w to nie mieszaj.
Czekaj moment, a ja mam pytanie, a ta Marianna przypadkiem jeszcze jakiś czas temu nie twierdziła, że Gocha została źle potraktowana i nie jechała razem z jej synem i z maskotką Clout, tak, maskotką Clout, do komisariatu, żeby interweniować w tej sprawie? <laughs> Marianna Schreiber próbowała uwolnić Gochę Magical, żeby stoczyć z nią pojedynek. Żona polityka, by the way.
To, że innych obwiniasz o swoje błędy, to oznacza, z przykrością stwierdzam, że twoja resocjalizacja po prostu nie wyszła. Nie dam się pomawiać, a tym, co robisz, mocno pracujesz na pozew, bo twoje oskarżenia są po prostu karalne. Ja tak tego nie zostawię. I pamiętaj, nie rób z siebie więźnia politycznego, bo nim nie byłaś. Zostałaś skazana za po prostu swój całokształt, który dział się tutaj.
Jeśli chodzi o wyzwanie do walki, Marianna powstrzymała się od komentarza, lecz skwitowała wypowiedź Gochy dotyczącą pojedynku uśmiechem na ustach oraz mimiką twarzy wskazującą na zażenowanie. Co ciekawe, Marianna dzień później poszła o krok dalej i poinformowała, że rzeczywiście zamierza pociągnąć panią Gosię do odpowiedzialności i składa przeciwko niej pozew.
Kochani, bardzo przeżywałam i nadal przeżywam oskarżenia Gochy Magical, Małgorzaty Zwierzyńskiej. I chcę wam powiedzieć, że nie można w życiu nikomu pozwalać na konfabulacje i kłamstwa. Każdy musi brać odpowiedzialność za swoje słowa i ponosić ich konsekwencje. Nie można.
A w jaki sposób wzięłaś odpowiedzialność za swoje słowa, że próbowałaś protestować, żeby gala Clout się nie odbyła, a potem sama bierzesz w niej udział, mało tego, przyjmujesz walkę z osobą, przez którą ten protest zdecydowałaś się wzniecić. Dziewczyno, gówno byś za pieniądze zjadła.
W poprzednim odcinku informowaliśmy również o dość zaskakującym zachowaniu Amadeusza Ferrariego, który na TikTokowym live'ie ni stąd ni zowąd zaczął wyzywać Denisa Załęckiego oraz zapowiadać, że skarci go przy okazji spotkania na żywo.
Partnerem filmu jest FootballTeam.pl, darmowa przeglądarkowa gra w trybie menedżera piłkarskiego. Codziennie czeka na Ciebie dawka emocji w piłkarskich ligach internetowych.
Dołącz do nas! Załóż swój klub, ulepszaj stadion, zbierz graczy, wciel się w swojego piłkarza, trenuj, zdobywaj przedmioty otwierając paczki, ulepszaj je, handluj nimi i zostań najlepszy. Rejestrując się z linku w opisie dostaniesz bonus w postaci 200 punktów energii na start. FootballTeam.pl. Czekamy na Ciebie!
Nie wiem, ile w tym jest prawdy, ale słyszałem takie plotki, że walka Amadeusz Ferrari kontra Denis Załęcki miałaby się odbić na zbliżającym się Cloucie. Jeżeli okazałoby się to prawdą, to uważam, że cała ta poddymka ze strony Ferrariego jest zwykłą grą medialną, ale zestawienie samo w sobie wydaje się dosyć szokujące. Niemniej, jeżeli faktycznie miałoby się to odbyć na clout, to trzeba im przyznać, że mocną kartę zmontowali.
Jest k***a Denis we Freak Fightach. Jak go spotkam, to go <laughs> wyliściuję.
Nie poznaliśmy powodów, przez które Amadi tak negatywnie wypowiedział się o Denisie i dotąd nie było żadnych przesłanek mogących świadczyć o ich konflikcie. Jednak dostaliśmy odpowiedź od samego Załęckiego, który zasypywany wiadomościami oraz telefonami od ludzi zdecydował się przerwać swoją nieobecność w sieci i w poniedziałkowe popołudnie opublikował Instastories o treści „Odlać do pyska to mogę ja się tobie, pecie. On chce mnie wyliściować, to jedna z tych fantazji, które nigdy się nie wydarzą. W niej Załęcki postanowił rozwinąć
Ej, ja bym chciał zobaczyć walkę Ferrariego z Denisem Załęckim, tak szczerze. Ale myślę, że Denis ma sporo racji w rozumieniu tego, że byłby kompletnym, kompletnym faworytem.
wyzwolił w nim chęć zostania prawdziwym sportowcem i zapewnił, że będzie dążył w tym kierunku.
Chcę zostać sportowcem i nim zostanę.
Teoria, według której pojedynek Amadeusza z Denisem, jak i
<laughs> Amadeusz jest taki zabawny. Od 3 lat gada to samo, czy od 5, to jest takie śmieszne. Chcę zostać sportowcem i nim zostanę.
I nim zostanę.
Teoria według
<laughs>
Panowie, ja wam zlikuję kartę Clouta, co wy na to? Bo ich nie lubię. Błoński się bije z Marconiem, Magical
No to już wiadomo, że akurat Sergiusza liki są nietrafne, bo Błoński owszem się bije, ale nie z Marconiem.
z Rafoniksem,
Magika z Rafoniksem. Jeżeli dopięliby tą walkę, to byłbym głęboko zdziwiony, dlatego że ja dostałem ofertę walki z Magicalem i ją odrzuciłem właśnie od Clout za całkiem przyzwoite pieniądze swoją drogą. I z tego, co ja słyszałem, to Rafonix bardzo tej walki nie chciał, a jeżeli już się miał na nią zgodzić, to zaporowe pieniądze bardzo chciał. Więc są dwie opcje, albo go przepłacili i finalnie powiedzieli ok, masz i walcz, albo to też jest nietrafny leak.
Gocha z Marianną, więc nie wiem, po
Gocha z Marianną to duże prawdopodobieństwo, myślę.
co te dymy kręcą. Ferrari z Denisem, Omielańczuk Bu i chyba Mokry Suchar
A Mielańczuk Bu, no może być.
się jeszcze bije.
Należy jednak w tym miejscu podkreślić, że nie są to oficjalne informacje, a Sergiuszowi zdarzało się już w przeszłości bejtować w kontekście likowania freakfightowych starć, dlatego podane zestawienia należy traktować z przymrużeniem oka i nie brać ich za pewnik. Zresztą sam Natan Marcoń, wymieniony pośród potencjalnych zawodników, zdementował informacje dotyczące jego walki z Błońskim, pisząc, że nigdy nie było nawet rozmów na temat takiego starcia na gali Clout. Dodał, że miał innego potencjalnego rywala na czerwcowy event, który wycofał się chwilę przed podpisaniem kontraktu, jednak zapewnił, że i tak zawalczy na najbliższej gali. Co więcej, Pierzasty wyznał, że szykuje mu się walka za granicą, a potem kilka w jego rodzimej
Dobra, wydaje mi się, że Sergiusz akurat wie, jakie osoby na Clout zawalczą Ale bardzo często są roszady i może Sergiusz miał nieaktualne informacje, po prostu pozmieniali wstępne pomysły, które mieli.
O kwestii ogromnej popularności Julii Żugaj wśród bardzo młodych odbiorców mówiliśmy sobie wiele razy, podobnie
Ej, ogólnie nie wiem, czy jest to prawda, ale słyszałem taką plotkę, że Julia Żugaj została sprzedana z agencji Spotlight i teraz jest w innej agencji. Natomiast nie wiem, ile w tym jest prawdy, <laughs> ale ja... Gdyby dzieci tak skandowały moje imię, to bym z domu nigdy nie wyszedł.
Zawiedzione żugajki prosiły, żeby dziewczyna została godzinę bądź dwie dłużej, ale jak czytamy w ich smutnych TikTokach, tak się jednak nie stało. Dziękuję ci, Julka, naprawdę, dzieci, które widziałam, jak płakały, dzieci jak się darły, jak miałaś to w dupie, wiedziałaś, że masz tyle żugajek, to nawet wciskasz im drukowane podpisy, dziękuję, jesteś naprawdę
<laughs> A bierzesz pod uwagę, że w momencie, w którym jest organizowana impreza, jest jak byk napisane, że ktoś będzie 2,5 godziny, to być może jest 2,5 godziny nie tylko dlatego, że nie ma ochoty zostać dłużej, a może ma napięty grafik i ma inne obowiązki tego dnia i najzwyczajniej w świecie nie może. I właśnie dlatego jest mieć takie community dzieci, bo potem jest łatwo grać na emocjach na zasadzie ale złym człowiekiem jesteś, dla dziecka nie zostałeś. <laughs> Ja za Julką Żugaj nie przepadam, bo uważam, że Julka Żugaj to jest w 100% zwykły przepis na sukces agencji marketingowej. Ta dziewczyna nie mówi nigdy to, co myśli, tylko mówi to, co agencja jej napisze. Ja też się na tym głęboko przejechałem w momencie, w którym nagraliśmy TikToka dla Beki na jej challenge, że rzekomo naśmiewamy się z dzieci i krzywdę im robimy. Fajnie było zrzucić odpowiedzialność na inne osoby, żeby samemu być krystalicznym, ale w tej akurat sytuacji to chuj robiła. Do face to face z Pasutem. Nie wiem, czy mogę datę podawać, mogę zdradzić natomiast, że face to face z Pasutem miał być w tym tygodniu, ale z tego tytułu, że <clears throat> jestem w domu na antybiotyku, to poprosiłem, żeby ten face to face został przełożony. Udało się, moje prośby zostały spełnione, face to face będzie w dalszym, troszeczkę bardziej odległym terminie, ale zależałoby mi na tym, żeby zachować jednak trzeźwość umysłu, to po pierwsze, a po drugie najważniejsze, żeby jednak ta choroba nie eskalowała, żeby jak najszybciej mi przeszła, bo obawiam się, że no jak nie zacznę trenować od poniedziałku czy wtorku, to mogę sobie tlen zniszczyć przed walką. Także takim moim priorytetem było jak najszybszy powrót do zdrowia, dlatego ja w ogóle z domu nie wychodzę, wpijam leki, jest git.